W kolejnym zadaniu zajmujemy się kinetyką i na początek zadanie prawda-fałsz. Zmniejszenie objętości reaktora w warunkach izotermicznych, czyli przy stałej temperaturze, przy niezmienionej początkowej liczbie moli substratu skutkuje wzrostem szybkości opisanej reakcji. Jest to prawda. Jak maleje objętość, a mamy stałą liczbę moli, to rośnie stężenie molowe, a jak rośnie stężenie molowe substratów, to szybkość reakcji rośnie. Drugie. Wzrost temperatury w reaktorze w warunkach izobarycznych, czyli przy stałym ciśnieniu, przy niezmienionej początkowej liczbie moli substratu skutkuje spadkiem szybkości opisanej reakcji. Jest to fałsz, ponieważ zwiększenie temperatury zwiększa szybkość reakcji, ponieważ rośnie wtedy wartość stałej K. Teraz część obliczeniowa i tu mamy wyznaczyć szybkość reakcji, ale najpierw zajmijmy się wyznaczeniem równania kinetycznego. Porównujemy szybkości reakcji dla dwóch odczytanych z wykresu stężeń substratów i dzięki temu wyznaczamy rzędy cząstkowe. Tutaj akurat wyszły takie jak współczynniki w równaniu reakcji, ale pamiętajcie, że nie zawsze tak jest. Tutaj tak się po prostu trafiło. Następnie wyznaczam stałą K, wstawiając sobie stężenia substratów równe na przykład jeden mol na decymetr sześcienny i odpowiednią szybkość reakcji odczytaną z wykresu. Pamiętamy o odpowiedniej jednostce. To teraz przechodzimy do zasadniczej części zadania. Zmieszano dwanaście moli substratów w stosunku stechiometrycznym, czyli Y dwa musi być dwa razy więcej niż X dwa, bo reagują one właśnie w stosunku jeden do dwóch. Na początku więc było cztery mole X dwa, osiem moli Y dwa. Produktu nie było. W trakcie reakcji X dwa ubyło o jakieś x, w takim razie Y dwa ubyło dwa x i to też wynika z tego, przypominam, że substraty reagują w stosunku jeden do dwóch. Podczas reakcji powstało dwa x moli produktu, bo z jednego mola substratu X dwa powstają dwa mole produktu. Zatem łącznie mamy tutaj dwanaście minus x moli reagentów. Wiemy, że ta suma musi wynosić dziewięć mol, a zatem x jest równe trzy mole. Zatem w momencie, kiedy mamy policzyć szybkość reakcji, liczba moli X dwa to jeden mol, a liczba moli Y dwa to dwa mole. Teraz bardzo ważne, żeby się nie rozpędzać, tylko policzyć stężenia molowe. Musimy podzielić te liczby moli przez objętość naczynia, czyli cztery decymetry sześcienne. Dopiero teraz możemy wstawić stężenia molowe do równania kinetycznego i mamy ostateczny wynik. Do zobaczenia w następnym zadaniu.